Tak jak w zeszłym roku, wprowadzamy ograniczenie ilości osób podczas kolacji wigilijnej. Na jednej kolacji może być maksymalnie pięć osób. Obostrzenia nie dotyczą zaszczepionych. Wcale nie faworyzujemy zaszczepionych i nie dajemy im większych przywilejów. dwudziestego czwartego grudnia policja będzie sprawdzać, czy obostrzenia są przestrzegane.
No i zaczynamy to sprawdzanie. Ja mi się nie chce. Co ten Niedzielski od Janie Pawla?
Dokładnie. Rodziny i tak będą kłamać przed nami, że mają zaszczepionych. Ilość osób jest w porządku. Tu także przestrzegają obostrzeń.
Limit osób jest przekroczony, ale są tu trzy osoby zaszczepione.
Tutaj większość jest zaszczepionych.
Tu wszyscy są zaszczepieni. Zbyszek, co sądzisz o tej rodzinie?
Nie wiem, Zdzisław. Poproszę o paszporty. Uwaga, uwaga. Wzywam wszystkie jednostki F B I. Mamy przekroczoną ilość osób bez zaszczepienia na Wigilii.
Ladies and gentlemen, we got him.
When someone's on